Biały bałwan śnieżne bajki dzieciom opowiada. Biały bałwan śnieżne bajki dzieciom opowiada.
Ojej, jakie śmieszne gwiazdki!
Pruszy śnieg, pruszy śnieg, biały śnieżek pruszy. Już ozdobił gwiazdeczkami zającowi uszy. Już ozdobił gwiazdeczkami zającowi uszy.
Ja też bym chciała mieć takie gwiazdki. Nanie, nanie, nanie.
Czarny? Gdzie jest czarny?
Tu.
To jest szary. A pokaż, gdzie jest czarny. Dobrze. Mhm, mhm.
Nanie, nanie, nanie. I.
Możesz wyklejać, proszę.
Ja też nie lubię się bawić sama.
Razem z Biedronką frunę do słonka, z siostrą i bratem biegniemy w las. Jesień czy zima, wiosna czy lato, ja na zabawę zawsze mam czas.
A weź może pomarańczowy. Hmm? Będzie taka bardziej kolorowa. Mhm. Świetnie.
I.
O, cześć Malgosiu. O, Agnieszka.
Dzień dobry, maluchy.
Dzień dobry, tato i mamo kochana.
Mamo.
Wszystkim mówię już od rana. Dzień dobry wołam do pana sąsiada. Dzień będzie dobry, nawet gdy deszcz pada.
Ale ładnie zrobiłaś bombeczkę. Piękna bombeczka.
I.
Hmm? Śliczne te twoje bombki są. Bardzo mi się podobają.
Dzień dobry powiem.
Mamo, mamo, mamo. Ty ma usza, usza.
Ty jesteś Lusia, tak.
I, I, Lucy. I, I,
A weź może teraz kolor niebieski.
M.
Mhm. Dobrze.
Pracowite mrówki budują mrowisko, bo wnet przyjdzie mroźna zima, śnieg pokryje wszystko. A swawolny konik polny skacze żwawo hop sa sa. Śpiewa sobie cyku cyku, na skrzypeczkach gra.
I razem!
A swawolny konik polny skacze żwawo hop sa sa.
Jaki kolor teraz?
Cyku, cyku, skrzypeczkach gra.
Fioletowy.
Mama.
Pomóc? Czekaj, powkładamy najpierw te.
Mama.
Pokaż, który to jest.
Tu.
Tak.
Cia.
Proszę.
Naje.
Fioletowy.
Zimowe czasy.
Bardzo kolorowa jest ta twoja choinka. Pięknie wygląda. Nie odklejaj jej jeszcze. Może jeszcze coś dokleisz, dorysuj jeszcze coś, do, domaluj plasteliną.
A swawolny konik polny skacze
Jak skończysz, to odłóż plastelinę.
śpiewa sobie
Jak już nie będziesz chciała malować, tak?
na skrzypeczkach gra.
Koniku polny, rób zapasy, szybciutko.
Uj. Uj.
Żółty. Spróbujesz sama wyciągnąć?
Mama.
Mam ci pomóc, dobrze.
Mm.
Proszę.
Zabiegane przez dzień cały nigdy nie próżnują, a swawolny konik polny skacze żwawo hop sa sa.
Ale tu są jeszcze, jeszcze jest jeden kolor. Jaki tu jest kolor? Jest żółty, a tu?
Mama.
Biały.
Mm.
Aż przykleił się do żółtego.
Śpiewa sobie cyku cyku.
Spróbuj z tej strony żółty mm, odkleić.
Ojej, chciałabym go poznać. Może by mnie nauczył grać na skrzypcach.
Która bombka jeszcze nie jest zaklejona? Mhm, bardzo dobrze. Żółtym kolorem, bo teraz cały czas białym kleisz. Spróbuj żółtym kleić, dobrze? Masz żółty w rączce, tylko z drugiej strony. Mhm.
W tym ubraniu pędź, pędź, pędź. O, zaraz spadnie drugi.
I trzeci leci.
Naprawdę?
Zobacz.
Zanim skoczył drugi, trzeci, patrz, czwarty jeszcze leci.
Jakiego koloru brakuje jeszcze na twojej choince?
Jaki?
Szary?
Jaki?
Szary.
Jaki?
<laughs>
Piąty kasztan. Piąty kasztan skoczył w trawę, schowane to ma zabawę.
Brązowy
Kasztanek, hopla, hopla, bęc, w kolczastym ubraniu, bęc, bęc, bęc.
Ile tych kasztanów?
O, musimy je wszystkie pozbierać.
Koniecznie. Wiesz, że możesz sobie zrobić samochodzik?
Mnie się wydaje, że brakuje czerwonego jeszcze na twojej choince.
To.
Tutaj jest dobrze. Wyjmij.
Mama.
<laughs> A powiedz pomóż.
Mama.
Ślicznie.
Mm. Moje.
Hmm? To spróbuj teraz czerwony przykleić.
E, e, e.
Na bombeczki.
Popatrz, na szybach mróz maluje wzorki, a z nieba na ziemię wędrują aniołki. Ojej! Popatrz, jak na szybach mróz maluje wzorki, a z nieba na ziemię wędrują aniołki, a z nieba na ziemię wędrują aniołki. Świat